Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Joaquin Phoenix, jeden z najwybitniejszych aktorów współczesnego kina. Trudne dzieciństwo, skomplikowana biografia, nieoczywiste wybory aktorskie. Ostatnio zachwycił świat fenomenalną, fenomenalną kreacją Jokera. Joaquin Phoenix teraz połączył siły z twórcą zakręconych horrorów. Pamiętacie Dziedzictwo? Albo Midsommar w reżyserii Ari Astera. A teraz pół filmowego świata czeka na najnowszy film Astera. Tytuł Bo się boi. I już za chwilę recenzja na gorąco. A pierwsze w Polsce przedpremierowe pokazy tego filmu, najnowszego filmu Ari Astera, zobaczycie, moi drodzy, w ofowy czwartek Multikina. To taki nowy, kinowy, świetny cykl, któremu bardzo kibicuję, który jest nam potrzebny po prostu nam, kinomaniakom. Um, mocne, ambitne, wartościowe kino, znakomite tytuły, filmy, które zmuszają do myślenia. To jest coś, na co czekam.
Czy już ktoś cię dziś przywitał? O humorek cię zapytał, życzył ci miłego dnia?
Kim chcę zostać w pamięci innych ludzi?
Sobą. To znaczy aniołem.
Do you use anything in your hand for your job?
Yes.
Are you Salvador Dali?
Salvador Dali.
Welcome to Daliland.
This party's fucking great.
I need many beautiful asses.
Świetne i nagradzane tytuły, które czasem w zalewie tej sensacji i różnych nowości potrafimy łatwo, my kinomaniacy, przegapić. W każdy czwartek, w każdym Multikinie w Polsce, zawsze o godzinie dziewiętnastej. A perełką ofowego czwartku już za tydzień będzie właśnie najnowszy film Ari Astera. Joaquin Phoenix w roli głównej i głośny już, jeszcze długo przed premierą, ze względu na niesamowite zwiastuny, czyli głośny film Bo się boi.
Bo to imię naszego głównego bohatera. Poznajcie go. Bo urodził się jak każdy z nas, bo nie miał innego wyjścia. Ale cała otoczka była już odrobinkę inna. Czerwone błyski, ciemność, cisza. Ale wściekła matka i jeden klaps uruchamiają nową karuzelę życia. Życia naszego Bo.
The greatest gift of my life.
A potem reżyser robi i widzimy naszego dorosłego już, no tak biologicznie dorosłego bohatera, który siedzi u swojego psychiatry i się zamartwia, bo, bo nasz bohater będzie musiał wyruszyć w podróż do swojej mamusi. Co może pójść nie tak?
I'm visiting my mother tomorrow.
Nasz bohater Bo żyje a w przedziwnej takiej nędzy, cierpi na depresję, stany lękowe. Regularnie spotyka się ze swoim terapeutą, psychiatrą, regularnie bierze też leki, które czasem wywołują halucynacje. I to taki kolejny pstryczek reżysera, bo to, co widzimy, to, co jest, jest prawdą czy jakąś imaginacją. Ale wiemy jedno. Nasz bohater boi się panicznie swojej matki i otaczającego go podstępnie szalonego świata.
Do you ever wish that she was dead?
What?
Jego świat jest podobny do naszego, ale jest też sto razy bardziej szalony i przerażający. Jest pełen obłąkanych, agresywnych, tańczących ludzi, którzy są brutalni i wręcz krwiożercze. Na ulicy leżą nieruszone, gnijące trupy, a na wolności szaleje seryjny zabójca. Krajobraz piekielny niczym z dzieł Hieronima Boscha. Przemoc, chaos i szaleństwo, które niesamowicie pokazuje kamera Pawła Pogorzelskiego. Pracują z Ari Asterem od wielu lat i tutaj ukazują taki chory, smutny świat, który wręcz pożera się żywcem w biały dzień. Ta wizja mną niesamowicie poruszyła, jest potworna wręcz. Ale tak naprawdę to film o człowieku, mężczyźnie, synu, który nigdy, uwaga, uwaga, nigdy nie wyszedł z głębokiego cienia swojej przerażającej, apodyktycznej, sławnej matki.
I love you. Okay. I love you. Okay, bye, sweetie. I love you.
Niepokój, poczucie winy, upokorzenie, wstyd. Rozmowy przez telefon z matką są, powiem wam, takie bardziej jadowite i bardziej przerażające niż horrory Astera.
Are you at the airport?
I'm on my way. I just... It's not safe, is it? What do you think I should do?
I'm sure you'll do the right thing, sweetheart.
A więc w pewnym sensie mamy tutaj kompleks Edypa według Astera i cały film podbity wywróconym Freudem i koszmarem Hioba, biblijnym koszmarem Hioba. Brzmi przedziwnie, prawda?
I'm sure you'll do the right thing, sweetheart.
Muszę wam powiedzieć, że reżyser miesza nam, widzom, w głowach na całego. Jest Biblia, mitologia, psychologia, psychoza. O, o, o właśnie, to dobry trop, bo mam wrażenie, że chyba od czasów e, psychozy Hitchcocka nie było takiego filmu, w którym e, matka tak, z tak daleka potrafiła tak bardzo, że tak powiem, wpłynąć na swojego syna, głównego bohatera filmu, tak bardzo go udręczyć, będąc właśnie tak e, daleko od niego.
I am so sorry for what your daddy passed down to you.
Ten film to takie pędzące, szalone doświadczenie, w którym naprawdę brakuje wręcz tchu, bo sceny i kolejne pomysły spadają na, na głowę widza no, w tempie niewiarygodnym wręcz. Skok w mroczny absurd, który w miarę czasu staje się coraz bardziej abstrakcyjny. Tylko czasami jest przezabawny, ale głównie ponury. Szalona podróż w głąb umysłu bohatera jest taka w stylu Charlie'ego Kaufmana, napędzana retrospekcjami i surrealizmem. Muszę przyznać, że Ari Aster e, zaszalał tutaj w tym filmie, a, a ilość pomysłów jest wręcz przytłaczająca. E, kolejne nowe koncepty, pomysły i, i, i gagi spadają na e, głównego bohatera i na widza wręcz z taką siłą e, wodospadu. I spowodowały u mnie takie poczucie pewnej takiej frustracji, e, poczucie nadmiaru, no i w pewnym momencie także zmęczenia. A jest to, uwaga, uwaga, trzygodzinny film, w którym reżyser właściwie w ogóle nie zwalnia tempa.
Gdzieś tak w połowie filmu nagle dostajemy coś zaskakującego, taką animację, którą wykreowali, stworzyli, wyreżyserowali twórcy filmu Wilczy Dom. Właśnie wtedy wpadamy w świat takiego niepokojącego wręcz piękna. A całość tak naprawdę wygląda jak film w filmie. To jest ten moment, w którym jakby ściągamy nogę z gazu i całość staje się taka właśnie pełna halucynacji, staje się taka bardziej poetycka, przedziwna i niewiarygodnie wręcz plastyczna. Ale to zaledwie kilka chwil, które tym bardziej podkreślają niewiarygodną wręcz ilość scen, pomysłów i gagów, które zostały upchnięte w te trzy godziny filmu. Ilość, która powoduje, że film momentami się wręcz zatacza i wywraca pod ciężarem kolejnych pomysłów.
I know.
I to też powoduje, że po wyjściu z kina, po przejściu całej tej gehenny, o której Wam nie będę szczegółowo opowiadał, bo to bez sensu, po prostu ten film trzeba zobaczyć, poczułem, że tak naprawdę film Beau się boi. To film, który trzeba, powinno się zobaczyć jeszcze raz, raz jeszcze i jeszcze, żeby tak naprawdę wychwycić i zrozumieć każdy szczegół i detal, który próbuje nam przekazać Ari Aster. Aż się prosi o kolejną analizę i kolejne przemyślenia. Mm, ale czy o to na pewno chodziło? Bo ja takich filmów się boję.
Bo, are you on your way?
I'm on my way. I just... It's not safe, is it?
A jak nasz Joker. <laughs> Oczywiście, jak nasz e, wspaniały Joaquin Phoenix. E, miałem wrażenie, że Phoenix to Beau, Beau to Phoenix. I niezależnie od wszystkich e, niewiarygodnych, wręcz surrealistycznych e, pomysłów reżyserskich i, i, i całej gamy niesamowitych obrazów, to właśnie Phoenix dźwiga na swoich barkach ten film. Jego bohater jest taki oszołomiony, zagubiony, wręcz skomlący. Nie wiem, czy to nie jest jedna z jego kreacji, takich postaci, które, które mi najtrudniej przychodzi polubić. Właściwie każde jego słowo, które wypowiada, brzmi, jakby się pytał dlaczego.
What?
I know.
Ale z drugiej strony nie wiem, czy ten jakże wysoki poziom emocjonalnych wybuchów w jakiś sposób nie znieczuli widza. Hmm.
Why did you lie to me?
Jakbym miał określić ten film tak w jednym zdaniu, tak scenariuszowo, Bo się boi to tak naprawdę opowieść o takiej całkowitej, bolesnej, głębokiej, całkowitej, naprawdę całkowitej samotności. Przytłaczające wręcz doświadczenie filmowe. I albo was zachwyci, zakochacie się w tym filmie, albo będziecie z krzykiem uciekać z kina. Ja jestem tak gdzieś po środku, bliżej tej pierwszej wersji na szczęście, ale jestem w stanie zrozumieć, że wielu widzów może nie wytrzymać tej niesamowitej galopady pomysłów i konceptu samego tego filmu.
Waiting at the stop sign by the never-ending road. Been hanging around for ages.
A ocena? <laughs> No właśnie, najchętniej zostawiłbym ten film bez oceny, wiedząc, przeczuwając, jak bardzo skrajne będą opinie na temat tego filmu. Ale jednak zaryzykuję i na dziesięć w skali kinomaniaka film Beau is Afraid, czyli Bo się boi, daję mu takie osiem punktów. Doceniając tę szaloną wyobraźnię i odwagę reżysera, doceniając niesamowitą kreację Joaquina Phoenixa, który potrafi się zmieniać jak kameleon albo Joker. Film Bo się boi zobaczycie przedpremierowo już za tydzień, dwudziestego kwietnia, w nowym cyklu OFFowe czwartki w Multikinie. W każdym Multikinie w Polsce zawsze o godzinie dziewiętnastej. A dla tych, którzy nie zdążyli w ostatni ofowy czwartek kwietnia, moi drodzy, będziecie mogli zobaczyć jakże piękny, poruszający film, który złapał mnie naprawdę za serce. Jeden z najpiękniejszych filmów, które oglądałem w tym roku, nominowany do Oscara, film Aftersun.
Film łapie za gardło, mnie przynajmniej bardzo mocno złapał właśnie taką delikatnością w ukazywaniu głębi naszych uczuć. Mały, wielki film, skromna historia o miłości, dojrzewaniu, stracie.
Turned away from it all like a blind man. Sat on a fence, but it don't work.
Jeżeli tylko będziecie mieli okazję, film Aftersun. A więc oceniam ten film na, moi drodzy, na dziewięć fenomenalnych, niesamowitych dziewięć punktów.